Witaj, oto minutka z tarotem dla Ciebie. O proszę, pokazała się karta, która była wczoraj tutaj z nami na minutce, ale dzisiaj jest do góry nogami, czyli widzę, że ktoś tutaj wychodzi z tego zranienia. I ktoś też tutaj sobie na tyle naładował już akumulatory i na tyle już poczuł te wszystkie swoje emocje, ktoś tak mocno poczuł, że teraz już zaczyna z nich wychodzić, z tych emocji. Ta królowa kielichów zaczyna wchodzić w energię różdżek, czyli ponownego działania, powrotu do działania, do planowania, do organizowania. No, kreatywność się obudziła i to z wielkim hukiem, także wkrótce pokażesz światu, co potrafisz.